Jak wybrać lakier do parkietu? Parquet board różni się od innych rodzajów podłóg tym, że wymaga. Jak wybrać drzwi komary w ciepłym sezonie? Poszukiwanym elementem drzwi jest instalacja siatki komarów. Jak zrobić dwupoziomowy sufit gipsowy? Nie zawsze po prostu idealnie płaska powierzchnia sufitu mieści się w koncepcji pokoju. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Jak inaczej ludzie odnoszą się do swoich mieszkań. Dla niektórych dom jest fortecą, ponieważ ktoś jest pałacem, ale nadal większość nieudanych właścicieli wolą zobaczyć ich dom w pełnej misce. Jednak zanim zaczniesz wypełniać dom wszystkim, co konieczne, warto uczynić go pięknym i funkcjonalnym, zdolnym nie tylko do zachwycenia oka, ale także ciepłego w złej pogodzie. I w tym celu musimy dokonać napraw, po czym zniknie wiele małych problemów gospodarstwa domowego związane z standardowymi mieszkaniami. Ostrożnie przeglądaj artykuły na naszej stronie internetowej. Tutaj znajdziesz wszystkie niezbędne informacje na temat transformacji warunków życia w komfortowe gniazdo, w którym ty i twoja rodzina będziecie naprawdę wygodne. A konkretnie teraz rozmowa będzie kontynuować, jak zrobić ciepłą podłogę. Ciepła podłoga w podczerwieni. Film. Od dłuższego czasu wiadomo o podziemnym systemie grzewczym, ale w tej chwili możemy ustalić w naszym domu najnowsze osiągnięcia naszej cywilizacji w izolacji. Ponadto obejmuje to systemy ogrzewania wody z wodą, ciepłą podłogę wodną, a nowsze, elektryczne, a najnowszy rozwój to ciepła podłoga z filmu. Każdy projekt ma własne zalety, ale ostatnia opcja znacznie przekracza każdy inny model ciepłego podłogi. Jako dowód, spójrz na najbardziej charakterystyczne różnice w seksie filmu i innych odmianach ciepłej podłogi. Najważniejszą rzeczą jest rodzaj ogrzewania pomieszczenia, ponieważ w przeciwieństwie do wody i systemów czysto elektrycznych, ocieplenie nie występuje z powodu podwyższonej temperatury kabla lub rur z wodą, ale w wyniku promieniowania w podczerwieni, które, w szczególności do żywych ciał i połowy spektrum naszego Słońca i jest najbardziej wygodne dla ludzkiego ciała. Grubość elementu grzewczego, mniej niż milimetr, nie jest porównywalna nawet z najwyższym układem elektromat ze względu na najbardziej oszczędzanie rodzaju ocieplenia. Ciepłe podłogę filmu można skutecznie stosować pod absolutnie każdą podłogą wykończeniową. Instalacja ciepłej podłogi z filmu z własnymi rękami jest znacznie łatwiejsza niż w innych systemach, ponieważ w żadnym wypadku nie trzeba go wykonać. Panele Superon z filmu można zainstalować nie tylko jako system ciepłego podłogi, na przykład przymocować film do dywanu używanego tylko zimą lub do ściany obok łóżka dziecka.
A nawet tuż pod dnem łóżeczka lub każdy inny element mebli, który wymaga dodatkowego ogrzewania. Jak wiemy, wszystkie systemy ciepłej podłogi pomagają uratować nasze zdrowie, ale nadal podgrzewanie w podczerwieni jest bardziej przydatne, ponieważ takie promieniowanie jest najbliżej naturalne i skutecznie stosowane w wielu obszarach naszego życia, w tym w medycynie, a reszta pozycji znacznie zwiększa atrakcyjność filmu ciepłego podłogi. Oczywiście jego ceny nie są z nas zbyt zadowolone, ale nie ma w nich nic szczególnie okropnego, ponieważ wiele osób może sobie pozwolić na zakup właściwej ciepłej podłogi z filmu i nie jest konieczne, aby była to najbogatsza osoba na planetę. Możliwe, że ci, którzy zamierzają zainstalować ciepłą podłogę z własnymi rękami, powodują, że kilka pytań łączą ciepłą podłogę, ale możemy Ci w tym pomóc. Ciepłe podłogi urządzenie z filmu. Najpierw rozważmy bardziej szczegółowo strukturę filmu ciepłego podłogi. Z samej nazwy jest już jasne, że główną częścią tego systemu jest cienka warstwa wykonana z poliesteru, w której w paskach i w najdroższej wersji, ciągła, pastowa węglowa jest uszczelniona. Nazywa się ją również węglem. To ten makaron pod wpływem prądu elektrycznego emituje promienie podczerwieni. Aby wprowadzić prąd elektryczny w filmie, istnieją specjalne przewody miedzi srebrne, do których przewody są podłączone ze źródła zasilania. System połączeń musi zawierać termostat ciepłej podłogi, dzięki której można dostosować stopień ogrzewania podłogi. Działa na podstawie wskaźników usuniętych przez czujniki temperatury połączone z niewłaściwej strony folii. Nawiasem mówiąc, jeśli umieścisz automatyczny termostat ciepłej podłogi, który niezależnie określa optymalny czas na wyłączenie trybu ogrzewania, możesz osiągnąć znaczne oszczędności energii, a przy naszych cenach nie będzie on w żadnym wypadku zbędnym. Ponadto kilka uszczelek obejmuje również ciepłą podłogę. Podłoże opuszczające ciepło pod ciepłą podłogą, aby całe ciepło do nas dotarło i nie ogrzewa sufitu sąsiadów od dołu. Wkład między filmem a samą podłogą. Jej wybór zależy od rodzaju podłogi wykończeniowej. Oto głównie cały zestaw, bez uwzględnienia małych części, takich jak zaciski kontaktowe i taśma do naprawy uszczelek. Instalacja filmu ciepłej podłogi na różne podłogi. Jak już wspomniano, tryb ogrzewania podczerwieni pozwala na użycie filmu węglowego do dowolnej podłogi. Zasadniczo główne pozycje zestawu filmu ciepłego podłogi pozostają w każdym przypadku niezmienione. Należy jednak wziąć pod uwagę, że dla każdej wersji podłogi końcowej stosowane są odpowiednie materiały do U200 BB/U200 P podłoża dla linii mety. Jest to zrozumiałe, różnica między miękkim, linoleum, dywan, twardym drewnianym, laminowanym, parkietowym, powłokami, płytki ceramiczne i kamienne, Wymaga innego podejścia do tworzenia się naprawdę wysokiej płci, a jakość jest dla nas na czele. Prawie nikt nie chce zbyt często robić ciepłej podłogi. Przechodzimy do szczegółów i zastanawiamy się, który materiał jest używany dla każdej z wskazanych opcji podłóg. Przed podłogą drewnianej podłogi każda odmiana folii grzewczej. W przypadku miękkiej podłogi konieczne jest dbanie o ochronę filmu ciepłej podłogi przed różnymi uszkodzeniami, to znaczy musisz położyć solidną wkładkę na folię i to może być sklejka, bruzyka lub zorientowane narzędzia. Będziemy musieli pracować z płytkami. Umieszczamy plastikową warstwę na ciepłej podłodze, siatkę do malarstwa. Materiał siatkowy nie powinien prowadzić prądu elektrycznego. Zapinamy się na główne kołki, aby nie uszkodzić pasków z pasków pastowa węglowa i przewodnik miedziany. I połóż płytkę na specjalnym kleju na ciepłą podłogę. Wydawałoby się to nic skomplikowanego. Jedyne, aby wspomnieć, że ciepła podłoga ułożona pod płytką, pomimo nieco większych trudności w instalacji, będzie bardziej ekonomiczna. Faktem jest, że materiał płytek zatrzymuje ciepło dłużej, dlatego mniej energii elektrycznej zostanie wydana na utrzymanie optymalnego trybu ogrzewania niż na drewniane powłoki, które będą musiały być częściej podgrzewane. Schemat instalacji podłogi filmowej. Przedstawione już informacje dają wystarczające wyobrażenie o instalacji ciepłej podłogi z filmu, ale jednak warto powiedzieć bardziej szczegółowo o schemacie instalacji, jak i o ważnych drobiazgach. Zaczynajmy. Przygotuj miejsce z wyprzedzeniem do zainstalowania termostatu, wytnij otwór do dystrybucji i skrawaj kanał do okablowania. Filmowe ciepłe podłogę można położyć na czarnym betonowym ekranie i na starej powładzie. Najważniejsze jest to, że podłoga podstawowa jest równa i czysta. Jako podłoże kładamy niezawodną powłokę z powłoką cieplną. Przy użyciu folii aluminiowej jest wyjątkowo niepożądana. Odbijającą stronę do góry. Jeśli podłoga końcowa jest zaplanowana dość ciężka, najczęściej mówimy o płytkach, lepiej jest zainstalować warstwę materiału osadzającego ciepło o niskim skurczu na betonowej podstawie dla reflektora ciepła, np. podłoża korkowego. Połączenie dowolnych podłożów jest przeprowadzane przez taśmę budowlaną. Zarówno podłoża, jak i folia leżały złącze w wstawie lub z niewielką odległością między paskami. Nakładanie się nie można zastosować podczas instalowania głównego ogrzewania za pomocą folii grzewczy. Określając obszar ogrzewania i jego konfigurację, staramy się nie układać folii grzewczych pod ciężkimi masywnymi meblami. Cytujemy sekcję filmu o pożądanej długości wzdłuż specjalnych linii, aby nie złamać warstwy węglowej. Film grzewczy znajduje się z miedzianym paskiem do reflektora. Kontakty powinny być skierowane do ściany, na której zostanie zainstalowany termostat. Podłącz zaciski kontaktowe do pasków przewodu miedzianego.
Podłącz do nich przewód montażowy, izoluj wyjścia miedzianych pasków. Podłączamy regulator ciepła ciepłego czujnika podłogi i temperatury. Przeprowadzamy włączenie próbnego ciepłego podłogi, aby określić poprawność połączenia. Zainstaluj uszczelkę odpowiednią do podłogi wykończeniowej. Robimy ostatnie piętro. Schemat jest bardzo prosty. Minimalny czas instalacji trwa około 2 godzin. Jednak ramy czasowe mogą być bardzo przedłużone podczas instalowania podłogi dla płytek lub w przypadku, gdy nie masz wystarczającego doświadczenia w wykonywaniu prac naprawczych. Pamiętaj, że jedna z najważniejszych zasad mówi, instalując ciepłą podłogę filmową, instrukcje powinny zawsze być pod ręką. Jeszcze lepiej, skorzystaj z porady specjalisty, na przykład, aby podłączyć kontakty i przewody. Obecność specjalisty elektrycznego staje się szczególnie istotna podczas prowadzenia osobnej linii do zasilania ciepłej podłogi z wałka rozrządu. Cóż, boisz się? Nie martw się, sprawa jest naprawdę prosta. Prawidłowo połóż podłogę wykończeniową i będzie bardziej skomplikowana. Jednak, jak mówią, bogowie nie spalają garnków, więc podnosimy rękawy i zabieramy do pracy. Powodzenia w tworzeniu domowego komfortu własnymi rękami. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 26.08, 2016 anonimowy dziękuję, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 26.08, 2016 anonimowy dziękuję, dziękuję. Informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej, zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.